Zespół dwanaście Kamieni nagrał kiedyś piosenkę, w których, w której padły słowa: nie musisz wierzyć w diabła, żeby cię diabeł nabrał. Rzeczywiście diabeł cię czasem próbuje nabrać, ale czasem ty się też nakręcasz i stawiasz w niewłaściwej pozycji do niego. Biblia mówi nam wiele na ten temat, jaki powinien być nasz stosunek do diabła.
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
Widziałem, jak szatan niby błyskawica spadł z nieba. Oto obdarzyłem was władzą deptania węży i skorpionów oraz wszelkiej mocy nieprzyjaciela. I na pewno nic wam nie zaszkodzi. Jednak cieszcie się nie z tego, że złe duchy są wam podległe, cieszcie się raczej z tego, że nasze imiona są zapisane w niebie. To Jezus napisał do swoich, oczywiście, że powiedział, do swoich uczniów.
Powiedział.
No i tak sobie myślę, że to jest tak fajnie określone to pierwsze zdanie. Widziałem, jak szatan niby błyskawica spadł z nieba. Już jakby po wszystkim, nie? Spadł jak błyskawica szybko i konkretnie spadł z nieba i go tam nie ma.
Mhm.
No i później mówi, że obdarzył nas wszelką władzą deptania węży, skorpionów oraz wszelkiej mocy nieprzyjaciela i na pewno nic wam nie zaszkodzi. I to też uznał jako coś normalnego, bo potem powiedział, że jednak nie cieszcie się z tego, bo to wielkie halo, tak?
Mhm. No właśnie.
Po prostu cieszcie się z tego, że jesteście na tym miejscu, na którym powinniście być, że jesteście zapisani w księgach życia.
Mhm. No, dla mnie to jest w ogóle bardzo ważne, co powiedziałeś teraz, dlatego że cały ten pasaż, ten dziesiąty rozdział Ewangelii Łukasza, to jest opis tego, gdy Jezus posyła siedemdziesięciu do miast, tak?
Mhm.
I mówi im, <clears throat> daje im konkretne instrukcje, w jaki sposób mają go reprezentować, w jaki sposób mają o nim opowiadać, o Królestwie Bożym, które nadeszło. Ten sam Łukasz zresztą wcześniej przecież pisze o tym, że e, nadszedł rok łaski Pana, tak?
Mhm.
Że, że Jezus przychodzi jako właśnie ten, ten shift zupełny, ten przeskok, ta zmiana, która następuje w relacji między Bogiem a człowiekiem. No i on mówi ich, wysyła ich, idźcie i róbcie to. Daje im konkretne instrukcje, gdzie się mają zatrzymać, skąd mają iść dalej, w jaki sposób mają się zachowywać. Oni wracają z tego, z tego posłania, tak? Poszli w te miasta, zrobili co mieli zrobić, wrócili, nie wiemy ile to czasu trwało, ale w siedemnastym wierszu jest napisane, wróciło owych siedemdziesięciu z radością, mówiąc, Panie, w Twoim imieniu demony są nam podległe, nie?
Mhm. No tak.
No i Jezus wtedy im mówi, widziałem, jak szatan spadł z nieba, dlatego dałem wam moc do deptania po tym, żeby w żaden sposób wam to nie zaszkodziło.
Mhm.
W tym tłumaczeniu toruńskim, które ja mam, jest tak fajnie napisane, że dałem wam moc, abyście deptali władzę, abyście deptali po wężach i skorpionach i po całej mocy nieprzyjaciela, a nic wam na pewno nie wyrządzi krzywdy.
Mhm.
Więc on im mówi, Not a big deal, tak? No to normalna sprawa. To było coś, co wam dałem, żebyście mogli sięgnąć po to, do czego was wysłałem. A my się czasem jaramy, tak jak ci uczniowie, nie? Kiedy mamy do czynienia ze światem, który rozpoznajemy jako ewidentnie nadnaturalny, zaczynamy się nakręcać, a z drugiej strony mamy ludzi, którzy powątpiewają i mówią tak, tak, no zobaczymy, jak tam będziecie sobie radzić z tymi demonami, nie? Na pewno was poturbują. Ja pamiętam, jak w dzieciństwie e, słyszałem taką historię, że nie żartuj sobie z diabła, bo był taki, co sobie żartował i poszedł do piwnicy i go tam demony poturbowały.
No też pamiętam tę historię, serio.
Widocznie ta sama historia była opowiadana.
<laughs> Chyba chodziła wszędzie.
W każdym razie nie chodzi o podważanie rzeczywistości duchowej. Chodzi o to, że tam, gdzie cię Jezus posyła z konkretnym zadaniem, tam, gdzie idziesz w Jego imieniu, tam, gdzie pełnisz wolę Bożą, tam masz ochronę nad tym i razem z tym posłaniem On cię wyposaża we władzę nad zwierzchnościami ciemności.
Mhm. W Ewangelii Łukasza i w Ewangelii Mateusza podaliśmy tutaj przykład, jak Jezus odnosił się do diabła, tak dosłownie do niego mówiąc.
Podczas kuszenia, tak?
Podczas kuszenia, dokładnie.
Mhm.
I tak powiedział, jeśli więc ty się przede mną pokłonisz, to to powiedział diabeł, wszystko będzie twoje. A Jezus odpowiedział, napisano, Panu twojemu Bogu będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu będziesz służył. W Ewangelii Mateusza znowu, w czwartym rozdziale jest napisane, że Jezus powiedział do szatana, odejdź szatanie, gdyż jest napisane, Panu swojemu Bogu będziesz oddawał pokłon i służył jedynie Jemu. No i ja się zawsze zastanawiałam, no Jezus się nauczył na pamięć i powiedział diabłu, no i co, jaką to ma moc generalnie, no co, tak trzeba właśnie takie coś odpowiedzieć. No i, <laughs> no i tak naprawdę, jeżeli to słowo nie jest objawione dla ciebie, nie? Jeżeli to nie jest coś, co ty przeżyłeś, co wiesz i, i wiesz, że naprawdę po co to słowo jest i ono jest do ciebie i tak ci weszło do serca, to możesz śmiało powiedzieć, nie, bo ja wiem, że ja mam się kłaniać Bogu, to co ja będę tobie, nie?
Mhm.
To w ogóle nie jesteś na tym miejscu, co trzeba, nie? I wtedy ty mówisz z mocą, to Słowo Boże ma moc, jeżeli ono jest faktycznie w tobie i jeżeli ono jest ożywione, tak? Jeżeli nie jest tylko literą.
No, dodatkowo dla mnie w tym jest taka lekcja, wiesz, żebyśmy znowu wracając trochę do tego big dealu, tak?
Mhm.
Który w środowisku chrześcijańskim czasem rzeczywiście się tworzy ze względu na nasze nieobycie z rzeczywistością duchową, myślę. Ale my czasem robimy właśnie ten big deal i zaczynamy w ten sposób za dużo uwagi poświęcać diabłu.
I czy to nie jest wystarczającym powodem do tego, żebyśmy przyjęli tą lekcję dla siebie? Tylko Bogu będziesz służyć, tylko Jemu się będziesz kłaniał. Dlaczego naszą uwagę dzielimy w taki niesprawiedliwy dla Boga sposób?
Hmm. Patrząc na Jezusa, tu mówiłeś o tym poświęcaniu uwagi diabłu.
Mhm.
Był taki moment, to jest napisane w Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale, że był jakiś człowiek opętany przez demony i zaczął mówić: Jezu, co my mamy z Tobą, co, co tutaj się dzieje, przyszedłeś nas dręczyć i tak dalej.
Mhm.
I to jest właśnie Syn Boży, nie? Zaczął dużo opowiadać, a Jezus powiedział po prostu: zamilcz i wyjdź z niego.
Mhm. Mhm.
I to wszystko było. I on zamilczał i wyszedł, nie?
No ciekawe. Tak, tak, ciekawe, nie? Że to po pierwsze tylko ta postawa gromienia diabła jest objawiona w, w tej konkretnej sytuacji. Zresztą Jezus nigdzie się z diabłem nie patyczkował, tak? Nigdzie z demonami nie dyskutował. Kazał im milczeć i wychodzić. Czasem same z krzykiem wychodziły, gdy on się pojawiał na horyzoncie ze swoją, ze swoją mocą i z autorytetem. Natomiast ciekawe jest to, że Jezus wtedy jeszcze nie jest rozpoznawany jako sługa Boży ogólnie, tak?
Mhm. No tak.
Nie tylko jako Mesjasz, bo z tym problem Żydzi mieli do samego końca.
Mhm.
Natomiast w ogóle nie jest rozpoznawany jeszcze jako taki cudotwórca. I oni się dziwią, nie? Kim on jest? Co to za nowa nauka, że z mocą ktoś rozkazuje nawet duchom nieczystym, a one są mu posłuszne, nie? No to jest dokładnie ta sama moc, którą Jezus dał uczniom, gdy ich wysłał. I to jest dokładnie ta sama moc, z którą On nas posyła dzisiaj, po to, żebyśmy opowiadali dobrą nowinę o Jego królestwie, a nie ludzkim.
W Ewangelii Mateusza, szesnastym rozdziale jest przedstawiona rozmowa Piotra z Jezusem, z uczniami. I na początku Piotr mówi do Jezusa, że jest Synem Bożym, że jest wybranym. I Jezus mówi: tak, objawił ci to Duch Boży.
Mm.
I za chwilę, jak Jezus zaczyna opowiadać o tym, że tak właśnie jestem Synem Bożym i pójdę umrzeć za was i będę na krzyżu, to Piotr mówi: nie no Panie, co ty, nie spotka cię to, co ty mówisz, będzie lepiej, nie?
Mhm. Mhm.
No i zaraz przeskakuje Piotr, że tak powiem, na drugą stronę mocy <laughs> i zaczyna mówić od diabła.
Mhm.
I Jezus wtedy mówi: zejdź mi z oczu, szatanie. Mówi to do Piotra tak naprawdę, ale mówi i obnaża to, kto za tym stoi tak właściwie. I mówi: zejdź z oczu, szatanie, nakłaniasz mnie do odstępstwa, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. No to w ogóle głęboka rzecz, można by o tym jeszcze porozmawiać, co to znaczy myśleć o tym, co Boże, a o tym, co ludzkie.
Mhm. Mhm.
No jednak pokazuje tutaj takie od razu, w ogóle to tak dziwnie powiedzieć do człowieka, nie? Zejdź mi z oczu, szatanie. Patrzysz na człowieka i mówisz: zejdź mi z oczu, szatanie.
No tak. To słowo satanas, wiesz, my kojarzymy z diabłem personalnie, natomiast chodzi o osobę, która cię,
Zwodzicielu. Zwodzi, nie?
no, która się sprzeciwia temu, co mówisz, tak?
Mhm.
Szatan to jest ten, który się sprzeciwia. Więc w Grece to słowo jest dosyć niewinne, natomiast my to kojarzymy bardzo, personifikujemy, tak?
Okej.
No, po prostu widzimy diabła w samej osobie.
Mhm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście zobacz, że to jest też lekcja znowu dla nas, dlatego że kiedy nasze myśli albo ludzie, którzy stają na naszej drodze, i to mogą być ludzie oddani Bogu, przecież Piotr chodził z Jezusem, tak jak wspomniałaś, chwilę wcześniej miał objawienie o tym, że on jest Synem Bożym. Ale gdy ludzie, którzy są wokół nas, albo nasze myśli nagle stają w, w przeciwieństwie do tego, co mówi Słowo Boże, do tego, do czego cię posyła Bóg, do tego, co masz objawione w swoim sercu. Okazuje się, że to jest zwodziciel, tak? Okazuje się, że to jest ten satana, z któremu musisz się przeciwstawić, bo inaczej nie będziesz na tej drodze, do której jesteś powołana.
Mhm. No i przechodzimy do apostołów, którzy już zrozumieli, o co chodzi, kim są, jaką mają tożsamość w Bogu, jakimi są, że są synami Bożymi, tak, że Jezus ich wyzwolił spod panowania ciemności, spod panowania grzechu, postawił ich na skalę.
Mhm.
Oni są teraz synami Bożymi, którzy mają pokazywać Królestwo Boże na ziemi. No i Jakub mówi, podporządkujcie się zatem Bogu, przeciwstawcie diabłu, a od was ucieknie.
Mhm.
Piotr dodaje, przeciwstawcie mu się mocni w wierze, świadomi, że te same cierpienia są udziałem waszych braci na całym świecie, a Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do swojej wiecznej chwały w Chrystusie Jezusie, po krótkotrwałych cierpieniach sam was odnowi, utwierdzi, umocni i ugruntuje. To już apostołowie pokazują, jaka jest, jak powinna być, jaka jest nasza pozycja i jak myśmy powinni reagować, nie?
Mhm. Mhm.
Na, na diabła.
No troszeczkę różne są te teksty, nie? One są, brzmią podobnie, one są troszeczkę różne, bo Jakub mówi o tej bliskiej perspektywie. Jakub mówi, gdy stajesz wobec przeciwności, sprzeciw się temu.
Mhm.
Nie bądź, bądź uległy wobec Boga, ale bądź agresywny wobec diabła, nie? Nie, musisz być czynny w tym oporze. Tam już kiedyś rozmawialiśmy o tym tekście z Jakuba cztery siedem, że, że to przeciwstawienie się diabłu oznacza czynny opór, oznacza jakąś aktywność ze swojej strony.
Mhm.
Więc bądź uległy wobec Boga, bądź posłuszny Bożemu głosowi.
Mhm. Czyli jak mogę być agresywny wobec przeciwności?
Odrzuć to. Zachowaj się tak jak Jezus w stosunku do demonów. Zgrom go, każ mu milczeć i spadać.
Mhm.
To jest jedyny sposób, który możesz zrobić. Ale pamiętaj, że to nie są puste słowa, dlatego że idziesz w Bożej mocy, idziesz wyposażona.
Mhm.
Jeżeli jesteś na... To znowu wiesz, bo to jest tak, że jak spotkasz kogoś cynicznie nastawionego, to ci powie, no, no powodzenia, nie tam sobie gadaj, co chcesz. Jeżeli idziesz wypełniony Bożą mocą, jeżeli idziesz spełniać Bożą wolę, coś, co On ci położył w sercu, to, to nie są puste słowa, tylko za tymi słowami stoi moc, bo jesteś w nią wyposażony razem z tym wysłaniem, tak jak siedemdziesięciu poszło do miast i byli zdziwieni, bo nawet nie bardzo byli na to przygotowani, że demony będą im uległe. Ale jednak były, dlatego że była moc w tym posłaniu.
Więc jeśli chcesz tego używać jako zaklęcie po prostu, bo sobie przeczytałeś, no to rzeczywiście życzę powodzenia, tak? Patrzymy, jak sobie radzisz w przeciwnościach.
No i myślę, że to też się odnosi do codziennego życia, nie? Bo to znaczy, bo tak możemy sobie myśleć, no jak idziemy w Bożej woli, jesteśmy w Bożej woli, jesteśmy wysłani, no to sobie zaraz wyobrażasz, nie? Dobra, idę gdzieś głosić Ewangelię. No i jednocześnie to jest nasza codzienność, tak?
No, rozumiem.
Chodzi o codzienność, że, że jesteś posłany, bo jesteś Bożym Synem, jesteś posłany na ziemię, tak?
Mhm. Mhm.
Do ludzi, jesteś powołany, nie?
Jesteś powołany do tego, żeby iść w Bożej mocy i żeby iść w Bożym celu też, nie? W swoim zwykłym życiu codziennym.
No zresztą, <clears throat> zresztą właśnie to pisze Piotr w pierwszym liście, tak? W tym piątym rozdziale, że Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do swojej wiecznej chwały, po krótkotrwałych cierpieniach sam was odnowi, utwierdzi, umocni i ugruntuje. I tutaj chciałabym przeczytać takie kilka zdań, co sobie gdzieś tam zapisałam, że każda pokusa wroga ma na celu odwrócić twoją uwagę od zrozumienia tego, co posiadasz w duchu.
Mhm. Mhm.
Zrozumienie twojej duchowej natury wzmocni cię, aby radzić sobie z wrogiem z pozycji zwycięstwa, a nie starając się zdobyć to zwycięstwo.
Mhm.
Szybko wstaniesz, gdy upadniesz, gdy wiesz, kim jesteś w duchu.
Mhm.
A ludzie nie znają swojego autorytetu, ponieważ nie rozumieją przymierza, w którym żyją.
Wow.
A lew, który ryczy, to jest też ciekawa rzecz, on to podrabia, tak? Bo jest taki prawdziwy lew, który jest lwem z pokolenia Judy i on wie, jak ryknąć, <laughs> prawda?
Amen.
I on jak zaryczy, to, to, to wiadomo, o co chodzi.
Wiadomo, kto jest królem.
Wiadomo, kto jest królem. Król jest tylko jeden. Okej. No to tak a propos tożsamości, nie? Jak po prostu wiesz, kim jesteś, to, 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 to nie musisz walczyć z diabłem, bo po prostu już zwyciężyłeś, więc to nie jest zwycięstwo, które musisz teraz odnieść, tylko diabeł chce zamieszać, odwrócić się od tego, prawda? Żebyś ty nie wiedział, kim jesteś w Bogu, żebyś ty nie wiedział, co masz i nie musisz się za bardzo nim zajmować, ale musisz się przeciwstawić, musisz powiedzieć, nie, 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 ja wracam do tego, co duchowe, ja wracam do ducha, bo tam jest moje miejsce, bo ja jestem od, od teraz istotą duchową tak naprawdę, prawda?
Mhm.
Od tego, jak się nawróciłem, od tego, jak mi Duch Święty dał wszystko, co mam w Chrystusie.
Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Każda pokusa od diabła ma za zadanie wyprowadzić cię z równowagi i pokazać, że no, ty chyba tak może nie masz nic wspólnego z Bogiem. No i diabeł zsyła różne rzeczy, tak? Zsyła na nas choroby, braki, wszystkie inne rzeczy, które mają sprawić, że nie będziemy pamiętać, kim jesteśmy w Chrystusie. I o tym będzie na następny raz.